Dzisiaj chłopaki po pierwsze zrobili naprawdę bardzo dobry prezent naszym kibicom wielkanocny. Będą teraz świętować chyba w dwa razy lepszych nastrojach. A jeżeli na serio, to takiego zespołu chcemy widzieć w każdym meczu. To, o czym my rozmawialiśmy, dzisiaj było to przełożone na boisko. I mam nadzieję, że chłopaki to naprawdę przyjmą blisko do siebie i będą dalej kontynuować, bo dzisiaj to, co oni wyprawiali w obronie, w szczególności w obronie, to była ta agresja sportowa, to nie było takie nieodstawianie ręki, ciała, kosztem może rozbitej twarzy, gdzieś wywichnięcia jakiegoś tam może palców, czegoś, tego nie było, bo każdy, kto był na boisku dzisiaj, naprawdę dał siebie wszystko. O tym rozmawialiśmy przez długi czas i w szatni też przed meczem, że zrobimy wszystko, żeby po prostu po meczu nie było sił, jak będzie, zweryfikuje boisko. I mówiłem też, że nie jeden zespół pod takim naciskiem pęknie. I dzisiaj było widać, że już w drugiej połowie, gdzieś w 45 minucie było widać, że oni już ryzykowali podejmować decyzje, przekładali to na innego i każdy gdzieś tam próbował pozbyć się tej piły, ale to było dlatego, że my tak bardzo agresywnie, dobrze graliśmy, doskakiwali do nich, oczywiście popełnialiśmy błędy, ale to jest normalne. Ale mówię, dzięki chłopakom za to, że i tak jak Rafał powiedział, w takim trochę okrojonym składzie, bo pięciu było poza protokolem i oni wzięli tą odpowiedzialność, bo grali za siebie i za tego chłopaka. I to jest ta atmosfera w zespole, która jest, która panuje w szatni i to bardzo cieszy taka postawa chłopaków. Chcę podziękować naszym wspaniałym kibicom. Dzisiaj oni zrobili naprawdę mega robotę i widać było, że oni żyją z nami i ciągną nas do przodu. A to naprawdę z tego cieszymy się, gramy dla kibiców i cieszymy się z tego.
No nie dojechaliśmy, co mogę więcej powiedzieć. Jak sięgam pamięcią, to nie pamiętam, żebyśmy zagrali tak słabego meczu. Nie wiem dlaczego, czy uwierzyliśmy za szybko, bo Głogów był w 13 zawodników. Mają tam swoje problemy zdrowotne. Zawsze się obawiam takiej sytuacji, bo wolę, żeby przeciwnik grał cały, bo boję się zawsze o głowy chłopaków. Co oni tam sobie myślą, kiedy przeciwnik gra w niepełnym składzie i wiemy wtedy, albo za szybko uwierzymy, albo nie. Też zawsze powtarzam, że jeżeli mamy przegrać i przeciwnik będzie lepszy, a my zagramy dobry mecz, to piątki przybije, to jest tylko sport i mówię ok. Dzisiaj Różnica z tym, co powiedziałem, jest tylko jedna. Przeciwnik był lepszy, ale my nie zagraliśmy dzisiaj dobrego meczu. Zagraliśmy dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo słabe zawody. I pod koniec, o co mam żal, to zawsze trzeba do końca walczyć. Jeżeli jest 5, zrób 2, jeżeli jest 4, zrób 3, jeżeli jest 2 do przodu, zrób 5. Nigdy głowa w dół. A dzisiaj u nas tego zabrakło. Skuteczność to jedna, ale w końcu tego charakteru, żeby walczyć do końca i zostawić po sobie przynajmniej troszeczkę dobrego, jakby to powiedzieć, wizerunku, dobrego jakiegoś tam obrazka, wrażenia i co byłoby prognostykiem przed kolejnym meczem. Nie? Dziękuję.
Mecz w naszym wykonaniu był taki, jaki sobie zakładaliśmy. Plan zrealizowaliśmy. Wyszliśmy mocno od początku, zmotywowani, głodni tego zwycięstwa i do ostatnich minut na pewno wierzyliśmy, że możemy to zrobić i nie patrząc na przeciwności, jakie w międzyczasie nas napotkały, udało się w tym składzie, jaki mamy, wywalczyć zwycięstwo. Znaczy nie, nie udało się. Udało się, to jest złe słowo. Wywalczyliśmy to zwycięstwo w składzie takim, jakim byliśmy i chwała za to dla wszystkich zawodników, dla sztabu i naprawdę dzisiaj szapoba, czapki z głów, bo każdy dał z siebie 100% i teraz nie ma siły nawet, tak jak trener powiedział przed meczem, no nie ma siły na nic. Na trener nie ma siły mówić, ja też nie mam siły się cieszyć, świętować i tyle. Na pewno skupiamy się jeszcze na kolejnym meczu za tydzień, żeby tam zamknąć sprawę awansu.
Według mnie to <laughs> największym przeciwnikiem byliśmy, najcięższym byliśmy my sami dla siebie. To, co się działo, to sięgając pamięcią, to <laughs> nie wiem, kiedy coś takiego się wydarzyło. Ilość, to były błędy juniorskie, trzeba nazwać sobie po imieniu. Ilość błędów, ilość wyrzuconych piłek do przeciwnika, ilość nietrafionych karnych i to w bramkę. To jest coś nieprawdopodobnego na tym poziomie. Jeśli marzymy o trzecim miejscu i tak dalej, to trzeba wziąć się w garść i zagrać zupełnie inne spotkanie u siebie w domu i
I przyjechać tu jeszcze raz i wygrać.
przyjechać tu jeszcze raz i kolejny mecz. Też mi ciężko mówić, nie chcę nikogo urazić. Do zobaczenia za tydzień. Widzimy się.